Spotykamy się dzisiaj, żeby, żeby zakończyć już definitywnie uroczyście po pie- pierwszą edycję veni vidi vici. Witamy wszystkich laureatów poprzedniej edycji. No i wspominamy <laughs> pewnie z lekkim uśmiechem i łezką w oku te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły i wszystkie zbiegi okoliczności, które też pozwoliły na szczęśliwy obrót spraw różnych. To, co sami wspominaliście, to to, że, że zyskaliście pewne nowe doświadczenie i współpracy razem z innymi ludźmi, ale też załatwiania różnych rzeczy w różnych urzędach, instytucjach, co, co daje dużo, duże doświadczenie na przyszłość. Zapraszamy teraz wszystkich laureatów pierwszej edycji na środek. Uroczyście Wam chcemy podziękować za ten udział.
Teraz uroczyście wręczam dyplom, taki pięknie przygotowany, oraz pamiątkę od nas, od Centrum Informacji i Rozwoju Społecznego. Mam nadzieję, że to było doświadczenie ciekawe, bardzo owocne. W przyszłości będziecie już naprawdę mądrzejsi, bardziej doświadczeni o to, co przeżyliście razem wspólnie. Wolontariat Zespołu Szkół numer jeden. Tak, to gratuluję. Gratuluję, proszę bardzo. I to drobna, drobny upominek dla grupy. Animatorzy Oratorium Świętego Dominika Savio. Są dziewczyny, są, są, witam. Dziękuję za wszystko. Grupa Bidulowa. Jest panowie tutaj, pan. Chyba większa grupa, to jest pięcioosobowa, tak?
W grupie inicjatywnej wtedy to była trzy osoby również.
Grupa Pijawka, która się nie zjawiła, ale jest dyplom, każdy widzi, pijawka i ten czeka.
Która się nie zjawiła, bardzo nam przykro, nie dała znać. Tak jest. Jeszcze był piąty laureat, który odebrał wcześniej swój dyplom, ale widzę tutaj przedstawicielkę, więc brawo. Troszeczkę na, na grupę pięć było.
Dziękuję tym laureatom pierwszej edycji. Zaczynamy drugą edycję. Temat wolontariat albo działania koło świąteczne, więc startujemy z konkursem.
W konkursie bierzemy już drugi raz udział i będziemy przedstawiać projekt, który się nazywa Klub Wolontariusza. Działamy przy duszpasterstwie Wawrzyny, to jest na ulicy Bujwida.
Zachęceni sukcesem poprzedniej edycji, kiedy udało się w pewien sposób zaktywizować grupę, która w ciągu roku raczej skupia się tylko na przychodzeniu do domu dziecka i na takich codziennych jakby swoich małych obowiązkach, czyli nauce, jakichś mniejszych wyjściach. W ostatnim konkursie udało nam się zorganizować coś większego, kiedy wszyscy mieli w tym swój udział. Wszyscy wolontariusze, czyli Właśnie cała nasza grupa bidulowa. To zostało odebrane bardzo pozytywnie, dlatego że było to takie po prostu tchnienie życia w grupę i to zupełnie dosłownie. Dlatego w tym roku postanowiliśmy ruszyć z projektem, który miałby działanie długo, bardziej długofalowe.